Biedronka na grudzień przedstawia następujące bardzo przydatne gadżety. Oto one. Superowa gra M O R P G Teletubbies. Jest to produkcja firmy Z S R R Corporation. W pełni darmowa gra. Duży wybór broni i pojazdów. Gra jest w trzech językach. Wymagania to procesor Pentium jeden przecinek jedna dziesiąta gigaherca, karta graficzna GeForce tysiąc sto, pamięć operacyjna dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów, a wolnego miejsca na dysku to jeden terabajt. Gra jest dozwolona od czterech lat. Uwaga! Gra zawiera pornografię, strach, który wystraszy młodsze dzieci, przemoc i wulgaryzm. Kosztuje to sześćset pięćdziesiąt pięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dwa groszy. Profesjonalna klawiatura dla zawodowego gracza. Polecamy grać w Counter Strike'a. Dzięki niej wygrasz z wszystkimi przeciwnikami. sto procent na dyskwalifikację z turnieju. A teraz promocja. Cena została obniżona z trzy tysiące złotych i czterdzieści pięć groszy na trzy tysiące pięćset złotych i czterdzieści pięć groszy. A teraz superowy hit, portret emo Adolfa Hitlera, który jest importowany z Etiopii. Idealny prezent dla kolegi lub koleżanki emo. Ale uwaga, bo wy kurwiście jebie padliną. Gratis otrzymacie dwie żyletki, za które trzeba zapłacić osobno w Lidlu. Cena jest korzystna, bo kosztuje sto dwadzieścia cztery tysiące dolarów. A teraz przedstawiamy wam superowy samochód do derby. Wyprodukowano w Mongolii. Najlepszy wybór do zawodów derby. Pokona wszystkie pojazdy, malucha, trabanta, czołga i te inne. W zestawie brak kół. Samochód kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt siedem milionów sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dwadzieścia jeden rielów kambodżańskich. Likier jajeczny jednolitrowy. Uwaga! Działanie potwierdzono na ludziach. Do wyboru mamy trzy smaki: stolcowy, pasztetowy i serek homogenizowany. Prosimy tego nie pić, wywołuje zatwardzenie pokarmowe, sraczkę i wymioty. Produkt jest tani, bo kosztuje cztery tysiące pięćset birów etiopskich i dwadzieścia pięć centimów. A teraz uwaga! Przedstawiamy wam bezprzewodowy gamepad, wyprodukowano w Z S R R. Idealny do gry kontra na Pegasusie. Posiada wbudowaną piłę spalinową, by zajebać na przykład uciążliwemu sąsiadowi. Ostrzegamy, by nie włączać piły, bo wybuchnie. Kosztuje tylko sześć tysięcy pięćset dolarów hongkońskich. To na razie tyle i zapraszamy do naszych sklepów.